A teraz śpi i zapomnij, co widziałeś, co słyszałeś, co przeżyłeś i pomyśl, że to sen, że to wcale nie działo się. Tak będzie lepiej. Śpi, teraz śpi i zapomnij, co widziałeś, co słyszałeś, co przeżyłeś i pomyśl, że to sen, że to wcale nie działo się. Tak będzie lepiej. Śpi. A teraz śpi i zapomnij o tym, co widziałeś, co słyszałeś, co przeżyłeś i pomyśl, że to sen, że to wcale nie działo się. Tak będzie lepiej. A teraz śpi i zapomnij o tym, co widziałeś, co słyszałeś, co przeżyłeś i pomyśl, że to sen, że to wcale nie działo się. Tak będzie lepiej.
Kraków, Polska, wokół nuta, środek nocy, weź tego słuchaj. Kraków, Polska, wokół nuta, środek nocy, weź tego słuchaj. Kraków, Polska, wokół nuta, środek nocy, weź tego słuchaj. Kraków, Polska, wokół nuta, środek nocy.
A teraz śpi i zapomnij o tym, co widziałeś, co słyszałeś, co przeżyłeś i pomyśl, że to sen, że to wcale nie działo się. Tak będzie lepiej. Dziękuję za dotrwanie do końca 36 odcinka 100 dni treningu z jak dotąd 3 dniami przerwy. A teraz śpi I zapomnij o tym, co widziałeś, co słyszałeś, co przeżyłeś i pomyśl, że to sen, że to wcale nie działo się. Tak będzie lepiej. Ej, dobra, jest 2 w nocy, ja idę do domu. Na razie. No, tylko jeszcze zapomniałem podkładać. Odkładajcie sprzęt zawsze. Dobra. Dobra, to ja jeszcze podkładam sprzęcik. I dobranoc Państwu.